Witajcie, kochani. Jak tam piątek? Zobaczcie moje nowe zdobycze. I tutaj jeszcze mam takie długie coś koralowego. Jak macie wyrzucić, albo macie coś takiego, co wam zalega i nie wiecie, co z tym zrobić, no to prześlijcie do mnie. Ja zrobię z tym coś fajnego i na pewno będzie terapeutyczne i na pewno się zmieni w świadomą biżuterię. Po co wyrzucać? Lepiej coś przetworzyć, zmienić. Moi kochani, co na sobotę szóstego września dwa tysiące dwudziestego piątego? Jaka energia ze świata zwierząt? Hmm. No i mamy bobra. Bobru, bobru, bobru. Bobru, dobry, bobru. Piąteczka. Połóż solidny fundament. No i o co tu chodzi? Do czytanki. Duch bobra przyszedł tu, by opowiedzieć ci o mocy, jaką masz w sobie, a która zrodziła się z ducha, ze źródła, od którego pochodzi wszelkie życie. Ta moc pozwala ci nawiązać świętą więź ze świadomością wszechświata, abyś mógł, abyś mogła świadomie współtworzyć świat, jakiego pragniesz. Musisz wiedzieć, tak, że wymaga to ciężkiej pracy i determinacji. Bóbr jest bardzo pracowity, wytrwały i wytrzymały, tak, a twoje marzenia potrzebują solidnych fundamentów. Także działaj stanowczo, z rozwagą i wytrwale. Mhm. Jeśli współpracujesz z duchem, zbierasz gałązki i konary swoich pragnień i intencji, puszczając je na rzekę czasu, będziesz zaskoczony, co możesz zdziałać. Odkryjesz, że możesz nawet zmienić kierunek strumienia życia. Możesz sprawić, że twój świat będzie wypełniony pomyślnością, celowością, miłością, radością, bogaty w magię i pełen głębokiego sensu. Wszystkiego dobrego na sobotę, kochani. Dbajcie o siebie i o swoją moc. Do zobaczenia następnym razem. Pa!